Tak, powóz. Na dzisiaj. Jak to nie ma? Trzeba zamówić dwa dni wcześniej? Bzdura. Zaraz, a z kim, z kim ja w ogóle rozmawiam? To proszę mi dać kierownika. Dzień dobry, mówi Tracz. Tak jest, Janusz Tracz. Nic nie szkodzi. Tak, powóz. Na całe dzisiejsze popołudnie. No to świetnie. Dziękuję. Oczywiście. Do zobaczenia.
Bryczka? Z parą koni? Przecież wiem, że pan wcale nie jest romantyczny.
A jaki?
Sprytny.
Brawo.
Kogo pan będzie czarował? No chyba nie panią Krystynę.
Nie.
Zamówił pan stolik w Meduzie, grających cyganów. Konie ze stadniny. No, chce pan pokazać, że jest taki romantyczny, że ma gest. No, to chyba nie dla byle kogo.
Tym razem dla byle kogo.
<laughs> Nie wierzę.
Dla tej panienki w gminie.
Dla tej, do której pan wczoraj dzwonił?
No.
To ona jest aż taka głupia?
Słucham?
Ze zbyt grubej rury pan do niej strzela, może pan ją tylko spłoszyć.
Wydrukowałam umowę na wywóz śmieci dla Stefaników.
Hmm. Ale wpisałaś na rok, a oni chcą tylko na kwartał, potem wyjeżdżają. Weź to schowaj, bo jak wójt zobaczy... I tak nie dzwonił, usłyszałabym.
Jakie było, że nie będę za wysoka?
Tylko kiwnął na ciebie palcem, a ty już do niego lecisz.
A ty nie latałaś za Jurkiem? Na każde jego skinienie.
Ale to było co innego, ja byłam zakochana.
A ja nie jestem i taką mam nad nim przewagę.
Ja tylko ostrzegam.
Wszystko kontroluję. Chyba mogę się trochę zabawić.
No, to uważaj, żeby on nie zabawił się tobą.
Spoko. Raz się żyje.
No, Pawełek wreszcie zasnął. Który krawat pan wybierze? Czy pan w ogóle wie cokolwiek o podrywaniu kobiet?
A pani coś wie?
Wiem. O tych z gminy na pewno wiem. Wiem, co można znaleźć w koszach na śmieci.
Umieram z ciekawości.
Pudełka po czekoladkach i zwiędłe róże.
No proszę. Nigdy bym na to nie wpadł.
Opychają się tymi czekoladkami, a potem pękają ze śmiechu z tych facetów.
Mhm. Może są śmieszni ci faceci, albo raczej żałośni.
A pan? Nie naraża się na śmieszność?
Czy pani nie za dużo sobie pozwala?
No bo widzi pan, piwo czy szampan? Kocyk czy apartament? No jaka to różnica?
Około tysiąca złotych.
Pieniądze większe, ale efekt ten sam.
Mhm. Proszę mówić dalej.
No bo widzi pan, taka prosta kobieta, to ona nie jest taka głupia znowu, żeby wierzyć, że stanowi partię dla pana Tracza. Ani pieniędzy nie ma, ani wyglądu na pewno też nie, no bo jak pracuje w gminie, no to taki kopciuszek.
Każdy kopciuszek chce być kiedyś królewną, choćby na chwilę.
Mhm, w bajce. A w życiu żadna nie jest taka głupia, żeby aż tak się łudzić.
Myślałem, że kobiety lubią złudzenia.
Kobieta to y, ona musi wiedzieć, że jest dla mężczyzny ważna i dlaczego. No, ona musi uwierzyć, że jest dla pana kimś takim wyjątkowym.
Pani to wszystko mówi serio?
No tak, bo co?
To ja w takim razie nie mam wyjścia. Zwalniam panią.
Ale dlaczego? No, z, z, za szczerość? Boże mój!
Ja nie jestem pani Bogiem. Proszę tak się do mnie nie zwracać.
No ale dlaczego? Panie Tracz, no przecież ja tak nie chciałam powiedzieć. No tak mi się po prostu...
Spokojnie. Zwalniam panią tylko na dzisiejszy wieczór. Ma pani wolne.